Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nachodziła mnie bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. A Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Oto słowo Pańskie. W 2007 roku, w październiku, mniej więcej w tym czasie, który obecnie przeżywamy, papież Benedykt XVI był z pielgrzymką w Neapolu, mieście, które w owym czasie przeżywało jakieś wielkie trudności. Pamiętam z tego czasu jakieś nagłówki prasowe, które informowały o tym, że tam jakiś wielki problem śmieciowy. Miasto zaległy kupy śmieci, których nikt nie był w stanie wywieźć. Można sobie wyobrazić w tym klimacie, jaki tam zapaszek się roznosił. Poza tym doniesienia o kamorze, włoskiej mafii, która rządziła miastem, bezrobociu i innych trudnościach. I w tym czasie papież Benedykt był w tym mieście i jakie lekarstwo widział na tą sytuację. W homilii, którą wówczas wygłosił do mieszkańców miasta, takie słowa wypowiedział. Posłuchajcie takiego dłuższego cytatu. Dzisiejsze Słowo Boże mówi głównie o modlitwie, że więcej, że zawsze powinniśmy modlić się i nie ustawać.
Jak głosi Ewangelia. Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że biorąc pod uwagę waszą sytuację społeczną i ogrom związanych z nią problemów, jest to przesłanie niezbyt na temat, mało realistyczne i nie dość wyraziste. Jeśli jednak dobrze się zastanowić, widzimy, że słowo to zawiera przesłanie, owszem, niepopularne, ale mogące głęboko oświecić sumienie waszego Kościoła i waszego miasta. Ująłbym to w ten sposób. Siłą, która w ciszy i bez rozgłosu przemienia świat i czyni zeń Królestwo Boże, jest wiara, a przejawem wiary jest modlitwa. Kiedy wiara jest przepełniona miłością do Boga, uznawanego za dobrego i sprawiedliwego Ojca, modlitwa staje się wytrwała, usilna, staje się jękiem ducha, krzykiem duszy, który przenika serce Boga. W ten sposób modlitwa staje się największą siłą przemieniającą świat. Byłem później kilka lat w Neapolu z taką przy okazji pielgrzymki do Pompejów, gdzie jest sanktuarium poświęcone Matce Bożej Różańcowej. I na chwilę zanurzyłem się w to miasto. Rzeczywiście można było zobaczyć, że ono ciągle jeszcze te trudności przeżywa, ale słyszałem, że jakoś powoli ono wyszło z tych trudności najgłębszych. No być może przez tą modlitwę, być może przez tą odpowiedź na ten apel, jaki skierował papież Benedykt do mieszkańców Neapolu. Myślę sobie, że słowa papieża Benedykta jeszcze bardziej przemawiają nam do sumienia, kiedy przypomnimy sobie, jak on zakończył swoją karierę, nazwijmy to papieską, w obliczu również ogromnych trudności, jakie wówczas Kościół przeżywał, on sam doświadczał. Postanowił, jak pamiętamy, zrezygnować z takiej czynnej działalności jako papież i zamknąć się w swojej izdebce, tam właśnie na Watykanie, żeby powierzyć się bez reszty modlitwie za Kościół, za świat. I był konsekwentny w tej modlitwie, bez rozgłosu. Na tej modlitwie trwał, tak jak można powiedzieć Mojżesz, który z dzisiejszego czytania wznosił ręce ku niebu, aby ten wynik tej bitwy, którą toczył Kościół, świat, okazał się pozytywny dla świata. Tym Jozue, można powiedzieć, był jego następca, papież Franciszek. No i inni, którzy w tym świecie, w Kościele przez konkretne działania Starali się, żeby dobro zwyciężało. Ale ta postawa modlitwy, myślę, że ona do dzisiaj może do nas przemawiać, postawa modlitwy papieża Benedykta XVI. I kiedy tak myślę sobie w kontekście dzisiejszej Ewangelii i tego apelu Jezusa, by nie ustawać w tej wytrwałej modlitwie, bo ona rzeczywiście przemienia tą sytuację wokół nas i w nas również, to przychodzi mi na myśl również, przychodzą mi na myśl również jakieś przykłady z historii naszego kraju. Dwa wymienię, myślę, że można byłoby więcej przytoczyć. Pierwsza to jest noc stalinowska, lata 50. Wydawałoby się kraj pogrążony zupełnie w jakiejś czarnej dziurze, bez nadziei na jakąkolwiek poprawę. Pod butem sowieckim wiele szlachetnych polskich patriotów wtedy przebywało w więzieniach, również wśród nich księża, biskupi. Internowanie prymasa Stefana Wyszyńskiego w tym czasie. I wiemy z zapisków więziennych, myślę, że warto po nie sięgnąć, zapisków innych relacji, że ten czas internowania prymas poświęcił na to, żeby oddać się również, powierzyć się modlitwie, żeby jakoś tak zanurzyć się w tej modlitwie, bo w niej widział również ratunek dla siebie samego, dla Kościoła w Polsce, dla naszego kraju. I ta modlitwa zaowocowała programem Milenium, obchodów Milenium, tysiąclecia chrztu Polski, która rzeczywiście później okazała się wielkim sukcesem również w tym wymiarze społecznym, politycznym, przede wszystkim duchowym dla naszego kraju, dla naszego społeczeństwa, dla naszego narodu. Innym takim przykładem takiej mocy modlitwy, no to oczywiście słowa i przykład tej modlitwy, wytrwałej modlitwy Jana Pawła II, który później, można powiedzieć, przejął pałeczkę po prymasie, właściwie pochodnie tej modlitwy i jego pamiętne słowa na Placu Zwycięstwa w Warszawie i później konsekwentna modlitwa za nasz kraj, za Europę, za świat, która zaowocowała, jak wiemy, nie tylko ona, ale oczywiście to też miało swój wpływ z upadkiem komunizmu i przemieniła ten krajobraz Europy i świata i sytuację, w której w tym momencie żyjemy. To nie znaczy oczywiście, że już to Królestwo Boże w pełni nadeszło, bo i dzisiaj zmagamy się z różnymi trudnościami, ale warto może powrócić do tych przykładów ufnej, wytrwałej modlitwy, która rzeczywiście spowodowała, że sytuacja społeczna i polityczna i konkretnych osób, bo przecież to wszystko się ze sobą wiąże, zmieniła się w sposób radykalny. Oczywiście to w wymiarze takim społecznym czy narodowym, ale warto też jakoś również wspomnieć o tym naszym osobistym położeniu, w którym również czasami doświadczamy jakichś trudności, które wydają się zupełnie przekraczają nasze siły, możliwości. Może jesteśmy w sytuacji tej ubogiej wdowy, znikąd pomocy i ratunku. Jezus mówi, no nie zapominajcie o modlitwie. Ta ufna, wytrwała modlitwa może tą sytuację przemienić. Pyta tylko, czy znajdzie wiarę, kiedy przyjdzie. Przyjdzie właśnie w Duchu Świętym, można tak też powiedzieć, kiedy ten moment zmiany tej sytuacji może nastąpić. Jak się modlić wytrwale i bez ustanku? Święty Augustyn podpowiada, że ta wytrwała, nieustanna modlitwa to przede wszystkim pragnienie serca. To pragnienie Boga, to uwaga ku Niemu nieustannie jest skierowana nawet w naszych zwykłych, prozaicznych czynnościach, żebyśmy o tej stałej obecności Bożej nie zapomnieli. Można by przełożyć tą uwagę, czy jakby znowu zacytować papieża Benedykta w kontekście tego napomnienia, czy wskazówki świętego Augustyna, żeby tym pragnieniem się modlić tymi słowami, że kiedy wiara właśnie jest przepełniona miłością do Boga, uznawanego za dobrego i sprawiedliwego Ojca, to modlitwa staje się wytrwała, usilna, staje się jękiem ducha, krzykiem duszy, która przenika serce Boga, przenika, dotyka serce Boga i rzeczywiście wówczas ta modlitwa staje się skuteczna, staje się owocna. Więc pragnienie ducha, pragnienie serca, ta pamięć o tym, że Bóg jest dobrym Ojcem, który zna nasze potrzeby, który nas kocha i który naprawdę może tą sytuację naszą osobistą zmienić. I drugi element, właśnie ten związany choćby z przykładem papieża Benedykta, który oddał się tej modlitwie później po złożeniu urzędu papieskiego, to jest to, żeby jednak to pragnienie od czasu do czasu umacniać czy rozbudzać ten płomień wiary tą konkretną modlitwą, poranną, wieczorną, Eucharystią regularnie sprawowaną, celebrowaną. To jest ten moment, który sprawia, że rzeczywiście ta modlitwa może nie ustawać. Takie momenty modlitwy, której rzeczywiście całą swoją uwagę poświęcamy Panu Bogu, jest niezbędne, są konieczne dla każdego chrześcijanina, każdego wiernego. I w tym kontekście również, ponieważ jest październik, no to warto wspomnieć o Różańcu Świętym. Różaniec Święty, myślę, że jest takim wspaniałym przykładem modlitwy takiej nieustannej, wytrwałej, która dotyka serca Pana Boga przez wstawiennictwo Matki Przenajświętszej. Jan Paweł II mówił o tym różańcu, jako że to jest taka złota nić, która łączy niebo z ziemią. I rzeczywiście zachęcał choćby w tym słynnym liście o Różańcu Świętym, który świadectwem jest jego miłości do różańca, zachęcał do tego, żeby sięgać po tą modlitwę, która nie tylko przemienia to, co wokół nas, ale przede wszystkim w nas. Żebyśmy zaczęli patrzeć na świat oczyma oczyszczonymi łaską Bożą, oczyma uświęconymi łaską Bożą, żebyśmy patrzyli na ten świat właśnie oczyma Maryi i Jezusa. Wtedy również to, co wydaje się być czasami trudne i beznadziejne, wtedy to przemienia zupełnie swoje znaczenie, tak jak choćby moment śmierci Jezusa, w którym z ufnością Jezus powierzał siebie w ręce Ojca, ufając, że ta Jego śmierć na krzyżu przyniesie owoce i rzeczywiście, jak wiemy, przyniosła przez zmartwychwstanie, przez zwycięstwo nad tym, co grzeszne, co nie jest z Boga.